Witam Was bardzo serdecznie. Dziś zamierzam zabrać Was w podróż na budowę Silver Andersia. Dzięki uprzejmości inwestora miałem okazję nie tylko obejść tego kolosa z zewnątrz, jako zwykły przechodzień, lecz także zajrzeć na plac budowy od środka. W kasku i kamizelce zwiedziłem ten obiekt od najniższych podziemnych poziomów, aż po jego obecny szczyt, skąd rozpościera się zapierający dech w piersiach widok na piękny Poznań. Tutaj wyrazy uznania za możliwość wejścia na budowę kieruję do ludzi oprowadzających mnie po placu budowy i poświęcających mi czas na zapoznanie mnie z wieloma aspektami wiążącymi się z realizacją tego niesamowitego projektu. Dzięki tej wizycie zyskałem sporo wiedzy na temat samego obiektu, dlatego teraz mogę podzielić się tym z Wami w filmie. Zapraszam do oglądania. Od czasu, gdy odwiedzałem to miejsce w maju, czyli przeszło dwa miesiące temu, naprawdę wiele się zmieniło. Wieżowiec budowany przy placu Andersa zyskał kilka nowych kondygnacji. Powyżej tak zwanego przewężenia, o którym wspominałem w ostatnim filmie, w górę wystrzeliło następnych siedem kondygnacji. Tempo prac jest więc ogromne, zwłaszcza że po drodze budowniczy wieży musieli zmierzyć się ze wznoszeniem bardzo nieszablonowej, trudnej w realizacji kondygnacji technicznej. Dodatkowo, betonowa konstrukcja gmachu zyskała już kilka kondygnacji otulonych nowiutką, lśniącą w słońcu elewację, której montażowi na własne oczy mogłem przyjrzeć się od wewnątrz wieżowca.
O tym, że na działce pomiędzy wieżowcami Andersia Tower i hotelem Novotel ma powstać wieżowiec, wiedziano już podczas wznoszenia Andersia Tower i Poznań Financial Center. Silver Andersia ma tu zadanie zwieńczenia całego założenia architektoniczno-urbanistycznego. Przed rozpoczęciem prac nad wznoszeniem podziemnych kondygnacji zimą dwa tysiące dwudziestego roku funkcjonował tu jeszcze parking. Po drodze zmieniały się projekty oraz zaplanowana funkcja dla Silver Andersia. Miał być budynkiem hotelowym, jednakże pandemia pokrzyżowała te plany. Choć rozpoczęto prace ziemne, wykonano niezbędne wykopy, ściany szczelinowe, a następnie wykonano trzy podziemne poziomy, praca nad wieżowcem w połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku stanęła w miejscu. Trzeba było czekać około rok na wznowienie prac. Dysponując tym, co już udało się wznieść, inwestor musiał dostosować się do obecnej sytuacji na świecie, w związku z czym należało funkcję hotelową przemianować na biurową. Dlatego dopiero po załatwieniu wszystkich niezbędnych formalności, dostosowaniu istniejącego projektu do nowych funkcji, budowa ruszyła na nowo w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Powstający dwudziestopięciokondygnacyjny biurowiec, osiągając wysokość stu szesnastu metrów, będzie najwyższym budynkiem stolicy Wielkopolski i charakterystycznym akcentem finalizującym realizowaną od dwudziestu pięciu lat inwestycję, czyli biurowo-hotelowo-usługowy kompleks zlokalizowany przy placu Andersa w Poznaniu. Inwestorem jest von der Heyden Group. Projekt powstał w pracowni Ewy i Stanisława Sipińskich. Generalnym wykonawcą projektu jest P O R S A, a komercjalizacją biurowca zajmuje się firma C B R E. A teraz wreszcie czas na to, na co czekałem zarówno ja, jak i wy, od bardzo dawna. Zwiedzanie wnętrza Silver Andersia.
To jest minus jeden. To jest praktycznie po obrysie działki. Po granicy. Tam jest granica, tam jest granica, tu jest granica. Tutaj tylko nie ma granicy, tu jest przedzielone w pół. Chodź tutaj.
W kondygnacjach podziemnych znajdą się parkingi na dwieście dwadzieścia siedem aut. Stacje do ładowania samochodów elektrycznych, co ciekawe, mają się znaleźć na zewnątrz budynku. Podyktowane jest to zapewne kwestiami bezpieczeństwa przeciwpożarowego.
Tutaj jakieś trzydzieści pięć Tu musi być ocieplenie, nie? Proszę? Tu ocieplenie, bo tu są prysznice i tu ocieplenie.
Tutaj idziemy wyjazdem z parkingów podziemnych drogą dwukierunkową.
Dlatego tu jest stopień, nie?
Parter oraz pierwsze piętro będzie przeznaczone na lokale usługowe. Na to, jaki ostatecznie wygląd oraz funkcje przyjmą te pomieszczenia, będzie miał wpływ najemca tych powierzchni. W obiekcie znajdzie się również rowerownia. W oddali widoczne są wrota do tego pomieszczenia. Wjazd windą budowlaną na wyższe kondygnacje. Na tej kondygnacji będzie taras widokowy do dyspozycji najemcy.
Ta dwunasta kondygnacja. Jest taras jeden, a tu jest taka antresola, tylko zabudowana. Ta posadzka będzie dochodziła już jako wewnętrzna do połowy i tutaj będzie jedna ściana, nawet dalej, tak jak te szalunki są, nie?
Mhm.
I tam będzie ściana ta fasadowa, a tam będzie tylko pojedyncza ściana. I klient, który ma tą powierzchnię, będzie miał i taras otwarty, i taką antresolę y, zabudowaną, bo ona tam powietrza dostępu nie będzie, z boku tylko będą dwa otwory, tam metr na dwa metry, metr na dwa metry, zakratowane tak jak te drzwi czy coś tam, żeby nikt nie wyrzucił flaszki czy czegokolwiek z góry. I będzie mógł sobie tam, kurde, nie wiem, oddzielić. A tam jest po prostu taras, nie?
Kondygnacja techniczna jest wyższa od standardowej powtarzalnej kondygnacji wieżowca Silver Andersia. Osłona wiatrowa chroni pracowników przed upadkiem z wysokości, wiatrem i warunkami atmosferycznymi i w ten sposób ma pozytywny wpływ na produktywność ekipy budowlanej. Za pomocą modułowego systemu hydraulicznego osłonę wiatrową można łatwo podnieść na dowolną wysokość. Umożliwiają to prowadnice zamontowane na żelbetowej konstrukcji wieżowca oraz wspomniany układ hydrauliczny. Za chwilę będziemy wspinać się na wyższe kondygnacje tymi schodami zawieszonymi na zewnątrz wieżowca. Ta tymczasowa klatka schodowa biegnie od piętnastej kondygnacji aż na sam szczyt budowy. Wraz z kolejnymi przybywającymi kondygnacjami klatka podnoszona jest podobnie jak osłony wiatrowe za pomocą modułowego systemu hydraulicznego. Trzon wieżowca składa się z czterech modułów rozstawionych w sposób widoczny na tym zdjęciu. W tych czterech modułach będących rdzeniem wieżowca umieszczono szyby dla dźwigów windowych, dla instalacji wodno-kanalizacyjnych, elektrycznych, wentylacyjnych, klatek schodowych oraz pomieszczeń sanitarnych. Do wznoszenia tych modułów pracownicy budowlani używają systemu samowznoszącego. Deskowanie będące formą do odlewu ścian żelbetowych podnoszone jest o każdą kolejną wykonaną kondygnację w górę, po szynach, za pomocą specjalnych siłowników hydraulicznych. Niestety nie miałem okazji zaobserwowania na żywo procesu takiego podnoszenia szalunku w górę.
Jak widać jednak na filmie, jest to dość dobrze znany i powszechny system Ulma, o którym można znaleźć wiele ciekawych informacji w internecie, do czego zachęcam wszystkich zainteresowanych. Jesteśmy na szczycie. Obecnie jest to najwyższa wybudowana kondygnacja Silver Andersia. To właśnie w tym miejscu wieża schudnie, powierzchnia kondygnacji ulegnie znacznej redukcji i dzięki temu od teraz ich wznoszenie aż do szczytu będzie o wiele szybsze niż dotychczas. Wieżowiec ma zostać zaopatrzony w ogniwa fotowoltaiczne. Zapewne zainteresuje Was to, czego się dowiedziałem o tym systemie. Otóż będzie on zainstalowany na części budynku, która obecnie jeszcze nie istnieje. Dokładnie tak. Ściana, na której fotowoltaiczne ogniwa zostaną zainstalowane, to ta, która wznosić się będzie w ostatniej, najwęższej bryle wieżowca. Dlaczego właśnie tu? Otóż ściana i tak będzie ślepa. Jest to południowa krawędź trzonu wieżowca, który pnie się od podziemi aż do szczytu w niezmienionym miejscu. Po drugie, południowa ściana, dodatkowo zlokalizowana w górnych partiach wieżowca, z dobrym nasłonecznieniem przez większą część dnia, idealnie nadaje się do zbierania energii z promieni słonecznych. Na koniec wycieczki po kondygnacjach Silver Andersia chciałbym Wam pokazać, jak sprawnie idzie pracownikom budowlanym montaż elewacji. Zarówno wzdłuż krawędzi kondygnacji, na której ma być zamontowany moduł okienny, jak i na kondygnacji powyżej, zainstalowane są w odpowiednich odległościach od siebie zaczepy, kotwy, których zadaniem jest wyregulowanie pozycji panelu względem reszty elewacji, jak i konstrukcji budynku. Jest to mocne, ale i dające możliwość dość swobodnej regulacji położenia modułu, połączenie ściany kurtynowej z konstrukcją wieżowca. Łączenie modułów względem siebie odbywa się na zasadzie wpust, pióro. Na rantach bocznych, dolnych i górnych paneli widać elementy tego systemu. To urządzenie, przypominające dziwnego pająkopodobnego robota ze świata Gwiezdnych Wojen, to nic innego jak mini żuraw znajdujący się jedną kondygnację powyżej tej, na której montowana jest elewacja. Jego zadaniem jest podciągnięcie modułu na pasach do pozycji, która umożliwi jego zamontowanie na wspomnianych kotwach. Tu znajdują się moduły oczekujące na montaż. Ich produkcją zajmuje się wytwórca paneli okiennych w Śremie. Moduły przysyłane są na specjalnych wózkach, które po uwolnieniu wracają do wytwórcy. Montaż kolejnego modułu w trakcie. Pracownicy pobierają go i za pomocą wózka transportują do krawędzi kondygnacji.
Tam podczepiony pasami do znajdującego się kondygnację wyżej mini żurawia, ustawiany jest do pionu, tak, by było możliwe podwieszenie go na kotwach mocujących go do konstrukcji wieży. Fasadę Silver Andersii stanowić będą semistrukturalne ściany kurtynowe pozwalające na uzyskanie efektu całkowitego przeszklenia. Ten efekt jednorodnej tafli szkła, transparentności i swoistej eteryczności obiektów będzie widoczny także w nocy dzięki iluminacji budynku. W elementach szklanej fasady zaprojektowane zostały uchylne wąskie skrzydełka okien, umożliwiające użytkownikom obiektu przewietrzanie pomieszczeń, nie tylko przez systemy pełnej wewnętrznej klimatyzacji, ale i poprzez bezpośredni dostęp do zewnętrznego powietrza. Panele okienne są wykonane natomiast w technologii trójwarstwowej, w zgodzie z obowiązującymi obecnymi normami dla współczynnika U W dla okien.
Kiedy możemy spodziewać się osiągnięcia maksymalnej wysokości wieżowca Silver Andersia? Otóż wychodzi na to, że ponieważ obecnie dojdzie do kolejnego uszczuplenia kubatury wieżowca i znacznie zmniejszy się powierzchnia wznoszonych kondygnacji, tempo prac konstrukcyjnych, raczej na pewno, znacznie wzrośnie. Budowniczym, wraz z dwudziestą kondygnacją, nad którą obecnie trwają prace, pozostało do wykonania jeszcze sześć. Wiecha na szczycie Silver Andersia może pojawić się już niebawem. Prawdopodobieństwo, że będzie to wrzesień, jest duże. Nam nie pozostaje nic innego, jak obserwować postępy prac i trzymać kciuki za to, by bardzo dobre tempo prac nie zmalało. Jeżeli prace konstrukcyjne wieży udałoby się sfinalizować we wrześniu lub termin ten chociażby zmieścił się w ramce czwartego kwartału dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, oznaczałoby to, że od tego momentu będziemy obserwować już tylko dalsze prace przy montażu modułów elewacji oraz wszystkie niezbędne roboty wykończeniowe wewnątrz. Klatki schodowe, windy, instalacje sanitarne, wodociągowe, elektryczne, wentylacyjne, przeciwpożarowe oraz wszelkie inne roboty związane z przygotowaniem pomieszczeń pod wynajem dla przyszłych najemców, jak również cała infrastruktura z terenem wokół wieży, mogą potrwać cały następny rok. Natomiast oddanie obiektu do użytku powinno mieć miejsce w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Wszystko zależeć tu będzie od tempa prac wykończeniowych.
To jest skąd tak zamocowana, nie zewnętrznie.